DeployIT, turning ideas into action.
D-Leasing jest to przykładowa implementacja platformy DLowCode od DeployIT. Dzięki dlowcode tworzymy zaawansowane aplikacje biznesowe bez potrzeby programowania. Wszystko odbywa się w warstwie konfiguracji. Dla dlowcode nie ma ograniczeń. Tworzymy na niej systemy szybciej i lepiej niż przy klasycznym programowaniu. Możemy zastosować podwójną autentykację i możemy tworzyć bogate pulpity dla poszczególnych ról użytkowników. W tym przykładzie widzimy pulpit doradcy. Stwórzmy kalkulację leasingową. Zobaczmy, jak błyskawicznie generują nam się obliczenia na ekranie. Tutaj widzieliśmy, że zmiana typu przedmiotu na przedmiot o innej amortyzacji powoduje automatyczne dobranie takich wariantów, które dla tej amortyzacji są dostępne. Wybierzmy interesujące nas warianty. Nie trzeba klikać żadnego przeliczania, wszystko dzieje się automatycznie. Oferujemy bogactwo kontrolek, przykładowo suwaki. Suwaki są połączone z polem kwotowo-procentowym, tak żebyśmy mieli pełną elastyczność doboru wartości. Suwaki mogą chodzić płynnie, mogą też mieć swój zdefiniowany skok. Mogą mieć opcjonalnie obok pole na wprowadzanie dowolnej wartości. Mamy tutaj pełną swobodę. Możemy zastosować też pola tak zwanego słownika tagów.
Mamy pełną dynamikę ekranu, która na podstawie reguł ukrywa nam poszczególne pola, odkrywa, blokuje do edycji, wylicza wartości. System łatwo integruje się z dowolnymi źródłami danych. Nawet wysyłka wiadomości wraz z możliwością edycji predefiniowanego tekstu oraz z załącznikami. To wszystko jest możliwe do samodzielnego skonfigurowania. Reguły systemowe, chociażby te, które wyliczają nam na tym przykładzie ratę i jej parametry, są definiowane w plikach Excel, tak żeby każdy pracownik biznesowy mógł samodzielnie je modyfikować. A z kolei wydruki są generowane, są tworzone w plikach Word, znów, żeby pracownik biznesowy mógł zmodyfikować je samodzielnie.
DeployIT, turning ideas into action.